Rejsowym samolotem, żeby było tanio, premier Donald Tusk odleciał do Stanów Zjednoczonych. No, rejsowym, no w Stanach ceni się ekscentryków. Drogo trochę wyszedł ten tani lot, bo to i pierwsza biznes klasa i premierowi dla bezpieczeństwa towarzyszyło pięciu borowców. No, sam lot może i nie był taki bardzo drogi, ale przygotowania do lotu premiera trochę kosztowały. Także wysiłku. BOR sprawdził każdego pasażera, który miał lecieć samolotem z premierem. Może nawet niektórym cofnięto rezerwację, nie wiemy. W każdym razie pasażer w stroju elfa z wiadrem na głowie nie miał szansy polecieć tą samą maszyną co premier. Musiał czekać na następny lot. W czasie lotu premiera obowiązywała zasada bezpieczeństwa trzy razy P, czyli podejrzani po przekątnej. Czyli ktoś, kogo BOR uznał za niebezpiecznego dla Tuska, siedział jak najdalej od premiera. No gdyby Jarosław Kaczyński leciał tym samolotem, to by to właśnie on był tam, by siedział tam w samym rogu. BOR zastrzegł także, że w razie pojawienia się skrajnie niebezpiecznej osoby są metody, by ją wyeliminować. Jeszcze się rusza, Heniu. Dobra. Następnym razem Tusk poleci do Stanów w luku bagażowym. A jeszcze następnym razem do Ameryki premier Tusk pójdzie pieszo, żeby było jeszcze taniej. I wcale nie trzeba będzie budować mostu z Portugalii do U S A. Słuchajcie, wystarczą trzy cztery moduły mostu pontonowego, nie? Jak premier przejdzie z jednego modułu na drugi, to specjalne statki przesuną moduł ostatni, patrzcie na ręce moje, moduł ostatni na przód, prawda? A myśliwce tam strzec będą bezpieczeństwa dostojnego piechura. Panie premierze dużego kraju nad Wisłą, jesteśmy z pana dumni, ale tak kurczaczek, no nie do końca, bo, bo chyba się panu tanie państwo pomyliło z państwem tandetnym.